Po czym poznać dobrą ashwagandę? Ta ashwagandha, którą trzymam w dłoni, to ashwagandha marki Biowen. I niejednokrotnie opowiadałam Wam już o tym, że jest to ashwagandha, która ma standaryzację 10%. Ale co to znaczy, że ma standaryzację 10%? To znaczy, że producent zbadał, że w swoim ekstrakcie, który wytworzył właśnie z korzenia ashwagandy, będzie się znajdowało 10% witaninoidów. I to są te substancje, które właśnie w ashwagandzie nas interesują. A skąd my wiemy, jaka standaryzacja, jakie właśnie stężenie tego produktu znajdziemy w opakowaniu? Jeśli mamy uczciwego producenta, to on nam te wszystkie informacje poda. I tak właśnie Biowen daje nam informację, że mamy tutaj DER 8 do 1, co oznacza, że z 8 kg korzenia ashwagandy powstaje nam 1 kg ekstraktu skoncentrowanego, z którego będziemy wytwarzali właśnie te kapsułki. Ale tutaj Biowen nie zatrzymuje się tylko na tym, żeby podać nam właśnie ten przelicznik, ale również bada nam tą zawartość witaminoidów, która jest tak dla nas kluczowa wtedy, kiedy chcemy ten produkt dobrać najlepszej jakości dla siebie. I tutaj mamy do czynienia z produktem, który ma 400 mg w jednej kapsułce. W opakowaniu mamy aż 120 kapsułek, a spożywamy jedną dziennie, więc są to 4 miesiące suplementacji za naprawdę dobrą cenę. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym produkcie, to zapraszam Was serdecznie na www.detektywzdrowko.pl. Od 200 zł w tej chwili mamy darmową wysyłkę, a ja jak zawsze jestem dla Was w sekcji komentarzy.